Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.
Biało-czerwoni zmagania w mundialu rozpoczną od warszawskiego starcia z Serbią. Później nasza drużyna w pierwszej fazie grupowej zagra we Wrocławiu. Rywalami będą Australia, Wenezuela, Kamerun i Argentyna. Hala Stulecia może pomieścić osiem tysięcy widzów. Obiekt został wyremontowany kilka lat temu i łączy w sobie historię z nowoczesnością. Jego początki sięgają lat tysiąc dziewięćset jedenaście trzynaście. Hala miała upamiętniać apel króla Prus Fryderyka Wilhelma do oporu przeciwko Napoleonowi i setną rocznicę Bitwy Narodów pod Lipskiem. Usytuowana w Parku Szczytnickim hala przez wiele lat była jedną z największych sklepionych budowli żelbetonowych na świecie. Przed drugą wojną światową pełniła funkcje wystawiennicze i służyła imprezom masowym. Po wojnie hale i przyległe tereny wykorzystywano dla organizowania wystawy ziem odzyskanych. W czasach P R L u urządzano w niej koncerty, między innymi włoskiego piosenkarza Marino Mariniego. W obiekcie odbywały się także imprezy sportowe. Najważniejsza z nich to Mistrzostwa Europy w koszykówce, w których Polacy zajęli drugie miejsce. Później w obiekcie najważniejsze mecze rozgrywali koszykarze Śląska. Sukcesy w różnych rozgrywkach odnosiły też reprezentacje w siatkówce i piłce ręcznej. Hala była najczęściej szczęśliwa dla naszych drużyn narodowych. Czy tym razem będzie podobnie? Pierwsze mecze we Wrocławiu od niedzieli. Podczas spotkań Polaków na trybunach z pewnością zasiądzie komplet ośmiu tysięcy kibiców.
Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.